Witam Was serdecznie, kochani. Piękny dzień. Naprawdę dzisiaj się zapowiada piękny, słoneczny dzień. Życzę Wam naprawdę wspaniałego, bożego, ciepłego, pogodnego dnia. Pełnego pokoju, pełnego miłości, pełnego Pana Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, moi kochani, apostoł Paweł napisał w liście do swojego młodego brata w wierze, Tymoteusza, napomnienia, jak zachować się w Kościele. Jest to napisane w pierwszym liście Pawła do Tymoteusza, w drugim rozdziale. I pisze tam, żebyśmy swoje modlitwy zanosili za królów i za władców. W tamtych czasach, w tamtej epoce, w tamtej kulturze oczywiste było, że byli tam królowie. Ale apostoł Paweł pisze, żebyśmy się modlili za wszystkich królów, za wszystkich władców i za wszystkich, którzy podjęli się rządzenia krajem. Świetne słowa, bardzo fajne słowa i dzisiaj nabierają one dla mnie szczególnego znaczenia. W naszej wspólnocie, w naszym zborze, w naszej społeczności modlimy się za naszych przywódców, za tych, którzy rządzą naszym krajem, za tych, którzy podejmują odpowiedzialne decyzje. Dlaczego o tym dzisiaj mówię? Chciałbym o tym dzisiaj powiedzieć, ponieważ zauważyłem, że nasz kraj zaczyna toczyć choroba, taki rak, rak nienawiści, rak, który nabiera coraz większego, głębszego znaczenia i on nie tylko się już objawiał w forach internetowych, w telewizji, w prasie, ale widzę, jak ludzie, jak my Polacy, zaczynamy się dzielić. Kilka dni temu widziałem taką scenę, kiedy przychodziłem na przystanek, że jeden starszy człowiek siedzący na przystanku głośno kłócił się z kobietą jakąś i wypominał jej partię, za którą ona mówiła, że głosuje, za którą jest, i wypominał jej wszystkie minusy. Kobieta z politowaniem uśmiechnęła się, popatrzyła na mnie i poszła dalej. Ale coraz częściej widzę właśnie sytuację nas Polaków, którą dzielą różnice polityczne. Moi drodzy, dwie główne dominujące partie w naszym kraju, dwa różne światopoglądy, dwa różne patrzenia na naszą przyszłość, na nasz kraj, na rządzenie.
I w mojej wypowiedzi nie znajdziesz, żebym popierał jedną albo drugą partię. Nie znajdziesz tutaj czegoś takiego, że będę negował albo popierał którąś z partii. Posłuchajcie mnie, moi drodzy. Wszyscy potrafią ładnie krytykować. Wszyscy widzą plusy, minusy. Wszyscy mają wyrobione zdanie na temat błędów, na temat złych decyzji naszego rządu. Ale niech to nie dzieli naszego kraju, niech to nie dzieli naszego narodu, niech to nie będzie powodem nienawiści między nami. Nasz kraj i tak już jest targany. Mamy bardzo mocną historię, bardzo mocno odciśnięte złe piętno historii. Nie jesteśmy krajem, który długo cieszył się niepodległością, a już jesteśmy podzieleni. A już konflikt wylewa się na ulicę, konflikt wylewa się w szkołach. Wszędzie jest mowa o polityce i to widzę, wzbudza coraz większą złość wśród ludzi. Moi drodzy, to, że nie mówię, że popieram albo neguję jakąś partię, nie znaczy to, że jestem ślepy. Nie znaczy to, że nie widzę, co się dzieje. Ale jest jedno ale. Jako chrześcijanie, jako osoby wierzące, jako osoby, które uznały Jezusa Chrystusa swoim Panem, a Biblię jako Słowo Boże, przekaźnik, jak mamy żyć, to chciałbym, żebyśmy my wszyscy przestali krytykować po pierwsze polityków, siebie nawzajem, żebyśmy przestali robić te podziały, które coraz bardziej nas drenują od środka. To jest jak rak, który nas zżera coraz mocniej i coraz bardziej. I jejku, ciężko mi o tym mówić, ponieważ widzę ludzi, którzy po prostu daliby się pociąć za swoją partię, albo innych, bardziej innych by pocięli za to, że ktoś ma inne zdanie. I nie chcę tego i nie zgadzam się na to, ponieważ Bóg powiedział coś innego. Mamy modlić się za rządzących, mamy wznosić nasze ręce w modlitwie za królów, za tych, którzy podejmują ważne decyzje w naszym życiu, w naszej władzy, w naszym państwie, za prezydenta, za premiera, za rząd, za wszystkich tych ludzi, których negujemy, krytykujemy i obrażamy. Widzę w internecie posty, memy obrażające naszą władzę. To nie jest droga, żeby coś przekazać, to nie jest droga, żeby coś powiedzieć. Nienawiść rodzi nienawiść, zło rodzi zło.
I tylko ten stan, jeżeli nie staniemy w miejscu, jeżeli się nie cofniemy, ten stan będzie się pogarszał, będzie coraz gorzej. I właściwie ten post nagrywam dlatego, żeby wam powiedzieć, że już kilku osobom powiedziałem, że zaczynam obawiać się, czy ta cała polityczna sytuacja, co to się dzieje w Polsce, te podziały, ta nienawiść, czy to któregoś dnia nie wywoła wojny domowej w naszym narodzie. Naprawdę. 2 czy 3 razy już komuś o tym powiedziałem, ale złapałem się właśnie na tej myśli, że być może nasz kraj będzie tak podzielony, że wywoła to wojnę domową. Oczywiście nie chciałbym tego, oczywiście jestem temu przeciwny, ale widzę, że nasza kultura polska jest kulturą, która nie robi kroku do tyłu, nie ma refleksji, nie myśli, nie szuka wspólnego dobra. Jeżeli popierasz to, co mówię, to chciałbym cię zachęcić do tego, co apostoł Paweł napisał do Tymoteusza, żeby modlić się za królów, żeby modlić się za rząd, żeby modlić się za rządzących. Zamknąć swoje usta na obrażanie rządzących, na obrażanie ludzi, którzy mają inne poglądy polityczne niż ty. Zamknąć usta przed ludźmi, a otworzyć swoje usta przed Bogiem. Nadaremno Pan Bóg nie mówił, żebyśmy modlili się za rządzących, żebyśmy modlili się za władzę, za prezydenta, za króla, żebyśmy się modlili za ten nasz rząd. Ponieważ kto inny niż nie nasz święty Bóg może tych ludzi przekonać. Kto, jak nie Bóg, może wpłynąć, żeby ich serce zostało zmienione, skruszone i żebyśmy wszyscy razem, jako naród, nie szukali wspólnego dobra. Moi drodzy, w moim życiu polityka nie zajmuje wielkiego miejsca, nie zajmuje mojej uwagi więcej niż to potrzeba. I tak jak mówiłem, nie mówię, że jestem ślepy, nie mówię, że nie widzę to, co się dzieje, nie mówię, że mam klapki na oczach, ale myślę sobie, że każdy umie krytykować, ale nie każdy z tych ludzi krytykujących umie wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje. Jak ktoś mi mówi coś o rządzie, o politykach, w takich normalnych rzeczach, to widzę, że to są ludzie, którzy tak naprawdę nic nie robią. Nic nie robią, umią krytykować. Więc moja rada dla nas wszystkich, dla ciebie, kimkolwiek jesteś i tego słuchasz, Polaku, Polko, ty, który kochasz swój naród, ty, który chciałbyś najlepiej dla swojego narodu, dla Polski. Dam ci dobrą radę. Jest ona w Słowie Bożym napisana. W liście pierwszym do Tymoteusza apostoł Paweł mówi: módlcie się za rządzących, módlcie się za królów, błogosławcie ich, błogosławcie ich, aby Bóg dał im mądrość, aby Bóg pokazał im, co jest dobre, co jest właściwe.
Jeżeli będziemy ich błogosławić, a nie przeklinać, wtedy oni będą błogosławieństwem i dla nas. I tylko tak coś możemy w tym kraju zmienić. Tylko tak możemy coś zrobić. Tylko tak może dojść do bardzo dobrej zmiany w naszym narodzie. Błogosławcie królów, błogosławcie rządzących, błogosławcie władzę, błogosławcie swoich sąsiadów, błogosławcie waszych wrogów. O tym też mówi Pan Bóg, żebyśmy tak żyli. A i my wtedy będziemy błogosławieni. A i my wtedy będziemy mieli przychylność u naszego świętego Boga, czego wam życzę. Zamknijmy usta na krytykę. Zamknijmy usta na obrażanie innych. Zamknijmy usta na obrażanie naszego rządu, naszej władzy. A błogosławmy im. Otwórzmy nasze usta i nasze serca przed Bogiem. Niech Bóg da im mądrość, niech Bóg ich błogosławi, niech Bóg ich prowadzi, chroni i strzeże. Niech Bóg chroni naszą władzę. Amen. Zróbcie to. Proszę was, jeżeli to słuchacie i dociera to do was, jeżeli mówicie na to amen, jeżeli mówicie tak, on ma rację, to już dzisiaj zacznijmy się modlić o nasz rząd. Przed nami wybory, przed nami, nie wiem, czy będzie zmiana rządu, czy nie, nie wiem, ale przed nami podjęcie dosyć mocnej decyzji, kto będzie rządził naszym narodem przez najbliższe 5 lat. I chcę Ci powiedzieć, że módlmy się do Boga, ażeby Bóg dał nam najlepszą władzę, jaka tylko może być. Chciałbym teraz tak na zakończenie jeszcze powiedzieć, że historia Polski miała jeszcze bardzo dobre okresy, miała bardzo dobre rządy i bardzo dobrze nam się wiodło. U szczytu władzy wtedy byli ludzie, którzy mocno trzymali się Biblii, chrześcijanie, protestanci. To byli ludzie, dla których Biblia była największym autorytetem. To byli ludzie, którzy słuchali Boga. To byli ludzie, którzy chodzili Jego ścieżkami. Więc były dobre momenty w naszej historii i wtedy byli ludzie biblijnie wierzący, byli przy władzy, ci, którzy podejmowali decyzje. Mało znany fakt też jest z historii Ameryki, że kiedy była spisywana Konstytucja Niepodległości, co jest uznawana za wzór cnót, tworzący ją godzinę wcześniej na kolanach wołali do Boga o mądrość. Zanim była spisana Konstytucja Niepodległości w Stanach Zjednoczonych, ludzie spisujący ją klęczeli godzinę przed Bogiem.
To o czymś mówi, to o czymś świadczy. To pokazuje, że Bóg chce błogosławić rządzących. Bóg chce błogosławić ludzi, którzy zarządzają krajem. I chce też błogosławić nasz kraj. Więc tak jak już mówiłem, były bardzo dobre momenty w naszej historii. Były momenty, kiedy byliśmy błogosławieni przez władzę, właściwie przez nią chronieni i strzeżeni. Ale wtedy przy władzy byli ludzie, którzy nade wszystko umiłowali Biblię, Boga i to, co Bóg mówi. Więc mamy wskazówkę, co robić. Mamy wskazówkę, u kogo wyjednać pokój i błogosławieństwo dla tego narodu. Mamy naprawdę mocne wskazówki, do kogo mamy iść. Więc oddajmy chwałę Bogu. Oddajmy Bogu dziękczynienie i prośmy Go, prośmy Go, aby nasz kraj był krajem prowadzonym przez świętego Boga, przez świętego, świętego Boga. Na zakończenie chciałbym Cię jeszcze odwołać do Biblii, ale już troszkę głębiej, do Starego Testamentu. W Starym Testamencie są dwie księgi. Księga Kronik i Księgi Królewskie. One są uznawane za księgi historyczne i pokazują działanie Boże, działanie ludzi wśród króli. Tak jak nazwa tych ksiąg mówi, Księga Królewska i Księga Kronik. Księga Królewska opisuje żywot króli. I były dobre i były złe momenty w dziejach Izraela. I tak jak w naszym narodzie, te dobre momenty były, kiedy rządzący trzymali się zakonu, kiedy rządzący trzymali się prawa Bożego i Jego księgi. A kiedy odchodzili od żywego Boga, zaczęli popadać w bałwochwalstwo, stawiać sobie pomniki, świątynki, aszery, czcić innych bogów, czcić fałszywych bogów, mieszać się z innymi narodami, które były narodami bezbożnymi. Wtedy Bóg pozostawiał ich na pastwę, ich namiętności, ich żądz, ich fałszywych bogów. I to był bardzo ciężki okres w dziejach Izraela. Więc w Biblii możemy się po pierwsze nauczyć tego, żeby modlić się za rządzących, żeby modlić się za naszą władzę. Ale w Biblii też mamy przykład właśnie na podstawie Księgi Królewskiej, Księgi Kronik. Uczmy się z historii innych narodów, a najlepiej z narodów opisanych w Biblii. Że Izrael, kiedy trzymał się Boga, był najbardziej błogosławionym narodem, ale kiedy odszedł od Boga, kiedy go porzucił, to nawet poszedł kilkakrotnie w niewolę. Więc zachęcam Cię na koniec, mój drogi, błogosławmy naszą władzę, błogosławmy tych, którzy podejmują za nas najważniejsze decyzje o naszej przyszłości, o naszym narodzie, o naszym kraju.
Oni zostali postanowieni przez Boga. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba. A naszym obowiązkiem jest ich błogosławić. Niech was Bóg też błogosławi. Miejcie dobry dzień. Miejcie wspaniały Boży dzień. Chwała Jezusowi. Pokój wam.